I mamy. No, nie wygląda źle. Grube. Miało być czerwone, a w sumie może i lepiej, że jest białe. Łożysko do przekładni. Grube, fajne. Bardzo mi się podoba. Bezpieczniki dwa. O, te są zabezpieczenia do wariatora. Ślizgi, to znaczy są, już pokazuję co. Takie. Trzy sztuki. Nie wiem, czy to mi będzie pasowało, ale lepiej mieć niż nie mieć. I sprężynka, której nigdzie nie mogłem dostać. piętnaście, yy, niecałe dziesięć milimetrów szeroka. Zaraz mierzymy, czy na pewno dziesięć milimetrów, więc nie do końca taka, jaka być miała. A miała być dziewięć. No trudno, zdarza się i tak. Trudno, jest następna sprężyna. Czyli to, to, to. Bezpieczniki, łożysko. Fajnie się kręci. Może wymienię u siebie. Dwie śrubki przy okazji, może do czegoś się przydadzą. Takich śrubek nigdy za mało. To jest to łożysko. To są, to jest to sprężyna. Bezpieczniki. Łożysko. O, może tu je włożymy i mu się nic nie stanie. Zabezpieczę. Ok. To do śmietnika. Tu są te zabezpieczenia. Koło wentylatora. I to by było wszystko. Dwa oleje. Już mi nie braknie.